Z każdym meczem czuję się coraz pewniej na boisku, ale mimo wszystko dużo od siebie wymagam i mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie jeszcze lepiej. No myślę, że musimy popracować nad koncentracją. Nie możemy dopuścić do tego, że w pierwszej połowie gdzieś rzucamy 60 punktów, w drugiej 30. No a druga sprawa to na pewno obrona, ponieważ tracimy 100 punktów. Wiadomo, to jest zespół eurocupowy Śląsk Wrocław, ale na pewno mogliśmy od siebie dać trochę więcej.
Bardzo dobra połowa, przede wszystkim po stronie ofensywnej. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu, a przede wszystkim pierwsza kwarta, bo tutaj zagraliśmy bardzo dobrze w ataku i w obronie. W drugiej kwarcie utrzymaliśmy naszą koncentrację, jeżeli chodzi o grę w ataku, naszą skuteczność również, ale zabrakło nam przede wszystkim agresywności w defensywie. Pozwoliliśmy drużynie na zdobycie zbyt dużo i zbyt łatwo punktów. Z tego co pamiętam, teraz chyba skończyło się wynik 34-30. No to jest na pewno niezadowalający wynik, jeżeli chodzi o defensywę. Druga połowa, Śląsk Wrocław zaczął bardzo agresywnie w obronie. My jak gdyby nie odpowiedzieliśmy im taką agresją. Zbyt dużo łatwych piłek pozwoliliśmy sobie zebrać w ataku, co zamienili na punkty i na pewno ta agresywność, zastawianie to przeszkodziło nam w drugiej połowie najwięcej i drużyna ze Śląska zbudowała sobie przewagę, której później już nie oddali. Myślę, że będziemy się przygotowywać tak jak dotychczas i przede wszystkim musimy wyciągnąć właśnie wnioski z tego meczu, tak jak zawsze z każdego meczu. Wiemy, co funkcjonowało źle, musimy się skupić bardziej na obronie, musimy skupić się bardziej na zastawianiu tablicy, bo nie chcemy w taki sposób tracić punktów. I to przede wszystkim musimy poprawić, a to wszystko bierze się z naszego agresywnego podejścia do meczu, bądź nie. I jeżeli będziemy agresywni, no to na pewno możemy przeszkodzić drużynie z Warszawy i mam nadzieję, że to zrobimy i odniesiemy tam zwycięstwo.
Myślę, że przede wszystkim potrzeba nam wsparcia, tak jak kibice ostatnio to robili. Wiadomo, że nie jesteśmy bezpieczni jeszcze, ale jeszcze jest troszeczkę grania przed nami. Zapraszamy wszystkich serdecznie na mecze wyjazdowe również i na pomoc, bo zawodnicy to czują, na pewno inaczej się gra zawodnikom, jak wiedzą, że mają wsparcie ze strony publiczności. My w to bardzo wierzymy, pracujemy ciężko, aby to zrobić. I tyle. I na pewno nie poddamy się. Wszyscy zawodnicy wiedzą, po co tu są, wiedzą, jak chcą zakończyć sezon i na pewno każdy odda serce i walkę, aby utrzymać drużynę w Ekstraklasie.